W ubiegłym tygodniu rząd zdecydował o przedłużeniu etapu odpowiedzialności. Restauracje, sklepy, siłownie, stoki narciarskie i hotele pozostają zamknięte. Realia pokazują, że rygorystyczne obostrzenia nie obowiązują polityków. Ksiądz Janusz Koplewski postanowił odnieść się do ich postępowania. Ksiądz Janusz Koplewski jest zbulwersowany zachowaniem polityków. Uważa, że w społeczeństwie nie powinien istnieć podział na równych i równiejszych. Zwrócił uwagę na fakt, że rządzący pouczają Polaków, ale sami nie potrafią się zastosować do wytyczonych przepisów. Ksiądz potępił zachowanie polityków. Nie jesteście lepsi od nas. Jezus nauczał, że nie ma równych i równiejszych. Kardynał z Berlina pokazywał mi kiedyś swoje mandaty za prędkość. W Niemczech wszyscy muszą przestrzegać prawa, a u nas to wygląda troszeczkę inaczej, mówił ksiądz Janusz Koplewski w rozmowie z portalem Fakt. Kapłan odniósł się do skandali z udziałem polskich polityków. Najwięcej kontrowersji wywołał Jarosław Kaczyński, który w czasie całkowitego lockdownu w kwietniu ubiegłego roku wjechał limuzyną na cmentarz Powązkowski. Miliony Polaków nie miało takiej możliwości, ze względu na obostrzenia. Bez masek, bez zachowania odstępu pomiędzy uczestnikami pojawił się najpierw na placu Piłsudskiego w Warszawie, a później wjechał limuzyną na cmentarz Powązkowski, relacjonowali wówczas działacze Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, którzy zgłosili sprawę do prokuratury. Śledczy nie dopatrzyli się w zachowaniu prezesa Prawa i Sprawiedliwości znamion łamania prawa. Odmówili wszczęcia postępowania w tej sprawie. Co ciekawe, dziennikarze Radia Z donosili, że Jarosław Kaczyński regularnie uiszcza opłatę w wysokości 30 zł, która umożliwia mu uzyskanie specjalnego pozwolenia na wjazd na teren nekropolii.
Na początku stycznia synowie Jadwigi Emilewicz wzięli udział w zgrupowaniu narciarskim. Dziennikarze ustalili, że nie mieli wówczas ważnych licencji zawodowych. Posłance błyskawicznie wytknięto nieprzestrzeganie zasad narzuconych przez rząd. Działaczka osobiście przywiozła pociechy na wydarzenie. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Bolesław Piecha przed kilkoma dniami wrócił z kolei z wakacji na Kubie. Polityk, który w publicznych wystąpieniach apelował do polskich przedsiębiorców, by wytrzymali jeszcze trochę, nie widzi w swoim zachowaniu nic kontrowersyjnego. Nikt mi nie zabronił wyjechać. Ta wycieczka była projektowana jeszcze przed pandemią. I może również w tej konwencji ratuje firmy, które w tej branży turystycznej siedzą. Jedyną konsekwencją jest kwarantanna. Jestem na kwarantannie, ale pracuję zdalnie, tłumaczył się Bolesław Piecha w porannej rozmowie w RMF FM. Czas kwarantanny narodowej odcisnął piętno na funkcjonowaniu polskich biznesów. Wiele przedsiębiorstw znalazło się na skraju bankructwa. Coraz więcej lokali otwiera się pomimo reżimu sanitarnego. Zdaniem właścicieli obecne przepisy są niekonstytucyjne.